Dzisiaj już piąty rozdział, dosyć długi, będzie podzielony na dwie części, a ten fragment, który będzie dotyczył planów, będzie umieszczony dodatkowo w materiałach na wideotece planu daltońskiego, tam gdzie są wszystkie spotkania z serii Dalton na wieczór przenoszone. Rozdział piąty. Próby zastosowania metody daltońskiej w szkołach polskich. Nowoczesna myśl pedagogiczna toruje sobie dziś zwycięską drogą i rozpowszechnia się coraz bardziej wśród różnych ras i narodów. W różnych koncepcjach wychowawczych, jakie są wciąż tu i ówdzie, w różnych koncepcjach wychowawczych, jakie się wciąż tu i ówdzie wyłaniają, tkwią pierwiastki wspólne. Wszystkie zmierzają do wspólnego celu, to jest do wychowania człowieka zdolnego do inicjatywy, do pracy produktywnej i twórczej. Ale obok wspólnych dążności i ideałów zachodzą też różnice, nieraz znaczne, zarówno w stosowaniu środków metodycznych, jak i w organizacji wychowania i nauczania. Różnice te wynikają z odmiennych warunków danego społeczeństwa. Uwzględniają one w pewnej mierze odmienną psychikę dzieci, jak i stosunki kulturalne. Jeśli więc idzie w doskonalenie metod wychowawczych, jeśli więc idzie o doskonalenie metod wychowawczych w naszych szkołach, musimy pamiętać o tych różnicach i w podjętych próbach i doświadczeniach zachować wskazaną ostrożność. Metody choćby najsławniejsze, stosowane w innych krajach, w odmiennym środowisku, wymagają w naszych warunkach pewnej modyfikacji, odpowiadającej psychice dziecka polskiego i istniejącym stosunkom kulturalnym. Pożądane jest szukanie podniet i myśl w ogólnym ruchu pedagogicznym, ale ze względów natury wychowawczej, jak i ze względu na samodzielny rozwój kultury pedagogicznej, konieczne jest przetwarzanie materiału drogą własnego wysiłku, własnej pracy twórczej. W szukaniu własnych dróg, w rozwiązywaniu zagadnień wychowawczych i metodycznych oprzeć się trzeba na źródłach polskiej myśli pedagogicznej, co oczywiste nie wyklucza ścisłego związku z ogólnoświatowym ruchem pedagogicznym, tudzież umiejętnego korzystania z doświadczeń gdzie indziej poczynionych i z wyników uzyskanych w licznych nowoczesnych szkołach doświadczalnych. Tą drogą szli nasi klasyczni pedagogiczni, tą drogą szli nasi klasycy pedagogiczni, zarówno twórcy Komisji Edukacji Narodowej w wieku osiemnastym, jak i znakomici pisarze z dziewiętnastego wieku, między innymi, między innymi Jędrzej Śniadecki, Trentowski, Estkowski, Libelt, Szczepanowski, Dawid Karpowicz. Nauczyciel, który ma tę szlachetną ambicję, by wprowadzić do szkoły nowe życie, musi wczuć się w ducha polskiej tradycji i twórczości pedagogicznej i równocześnie śledzić rozwój współczesnej pedagogiki, różnorodne prądy i koncepcje wychowawcze, znane dziś pod nazwą szkoły czynnej lub twórczej, École Active, szkoły pracy, Arbeitsschule, wspólnoty szkolnej, Gemeinschaftsschule, metody Decroliego, metody Montessori, systemu daltońskiego i tym podobne.
Warunkiem więc skutecznej pracy w duchu nowoczesnej pedagogiki są obok zdolności i zamiłowania szkoły systematyczne, studia teoretyczne. Przepraszam, jeszcze raz przeczytam. Warunkiem więc skutecznej pracy w duchu nowoczesnej pedagogiki są obok zdolności i umiłowania szkoły systematyczne studia teoretyczne. W ten sposób wydobędzie nauczyciel wiele zdrowych ziarn, które zasilą rodzimą twórczość pedagogiczną. Systematyczne śledzenie rozwoju myśli pedagogicznej umożliwi mu korzystanie z obecnego dorobku, a równocześnie pozwoli mu wnieść do wspólnego skarbca ludzkości pewne pomysły zdobyte drogą własnego wysiłku. Z tego stanowiska ujmować należy próby podjęte w naszych szkołach pod wpływem szkoły pracy, metody Decroly'ego, systemu daltońskiego i innych koncepcji wychowawczych. Próby te ożywiają i użyźniają naszą glebę szkolną, pobudzają szersze koła nauczycieli do dyskusji i doświadczeń, do studiów teoretycznych, rodzą wiele ciekawych pomysłów praktycznych. Ze szczerym zadowoleniem stwierdzić należy, że coraz liczniej powstają w naszych szkołach ogniska poważnej pracy pedagogicznej. Taką placówką będącym doświadczeń na szer- taką placówką będącą terenem doświadczeń na szerszą skalę jest przede wszystkim Miejska Szkoła Pracy w Łodzi pod kierownictwem Romualda Petrykowskiego. Zobacz też artykuł Polskie Szkoły Doświadczalne, Ruch Pedagogiczny numer dziesięć, rocznik tysiąc dziewięćset dwudziesty szósty i Szkoła Powszechna imienia Szlenkiera w Warszawie. W ostatnim czasie podjęto też szereg prób w kilku szkołach powszechnych w Krakowie, między innymi w szkole imienia Henryka Jordana, gdzie klasę pierwszą prowadził w ubiegłych latach w duchu nowych metod pan Rudolf Hajnos, obecnie nauczyciel Szkoły Ćwiczeń Państwowego Seminarium Nauczycielskiego Miasta, e, Nauczycielskiego Miasta w Krakowie, który wnosząc w swą pracę wiele inicjatywy, pomysłowości i pierwiastków twórczych, dochodzi do nader interesujących wyników. Wspomnieć też należy o szkole imienia świętego Jana Kantego, gdzie pani Grabczewska, Grabaczewska wypróbowuje od trzech lat na gruncie naszym metodę Decroly'ego w klasie pierwszej i drugiej, aż wreszcie w szkole imienia Marii Konopnickiej, w której spotykamy się z ciekawą nader próbą zastosowania systemu daltońskiego na stopniu najniższym. Próbę tę podjęła pani Anna Amejsówna w roku szkolnym dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem, pobudzona w pewnej mierze wykładami doktor Młodowskiej o metodzie daltońskiej, która, jak już wspomniałem, stosuje tę metodę od trzech lat w Państwowym Seminarium Nauczycielskim w Chełmie. Próby podjęte w szkole imienia Marii Konopnickiej wzbudziły żywe zainteresowanie wśród nauczycielstwa krakowskiego, a zwłaszcza spoza Krakowa, licznie zwiedzającego klasę pierwszą i drugą, a to głównie na skutek inicjatywy i umiejętnej współpracy inspektorki szkół krakowskich doktor Marii Dłuskiej, która na terenie swego rejonu zmierza do wprowadzenia nowego ducha do szkoły i obudzenia intensywniejszego życia naukowo-pedagogicznego wśród nauczycielstwa. Na szeregu konferencji i dyskusji przy współudziale dwustu pięćdziesięciu z górą nauczycielek i nauczycieli omówiono pod kierunkiem doktor Dłuskiej główne zasady systemu daltońskiego, jego podstawy teoretyczne na tle licznych lekcji praktycznych w klasie pierwszej.
W ten sposób ma nauczycielstwo sposobność poznania jednej z najbardziej ciekawych dziś prób pedagogicznych w stosowaniu metody indywidualnej pracy dzieci w szkole, która z pewnymi modyfikacjami rozpowszechnia się w wielu krajach i którą stosuje grono nauczycielskie w szkole imienia Konopnickiej, uwzględniając miejscowe warunki. Nauczycielstwo zachęcone do studiów teoretycznych, pobudzone bezpośrednim przykładem, przejmie się duchem nowego wychowania, co niezawodnie wpłynie na podniesienie poziomu szkolnictwa krakowskiego. Na konferencjach tych nie wszystkie wprawdzie głosy świadczyły o wniknięciu w istotę współczesnej pedagogiki, nie wszyscy zdawali sobie sprawę z konieczności stworzenia nowej szkoły w związku z nową erą kulturalną, ale znaczna większość nauczycielstwa wykazała głębsze zrozumienie podjętych prób i umiała ocenić i uznać duży wysiłek pedagogiczny jednostek owianych szczerym zapałem i z pragnieniem stworzenia dla dzieci szkoły i szkoły jak najlepszych warunków rozwoju. Z kolei zajmiemy się bardziej szczegółowym omówieniem prób i doświadczeń podjętych w klasie pierwszej szkoły imienia Marii Konopnickiej. Sala, jakkolwiek nie różni się istotnie od zwykłej izby szkolnej, wywiera nader miłe wrażenie na zwiedzających. Seria pięknie wykonanych kopii obrazów z życia dzieci, przedstawiających świat baśni i czarów, kwiaty, prace dzieci nadają tej sali prawdziwie estetyczny wygląd. Wzdłuż jednej ściany umieszczona jest tablica z linoleum, przy której pracować może równocześnie dziesięć do piętnastu dzieci zajętych rysowaniem lub pisaniem. Wzdłuż innej ściany pozawieszone są na taśmie liczne obrazki z podpisami wykonane przez uczennice wyższych klas. Obrazki te są pomocą w nauce czytania, o czym później będzie mowa. W klasie nie ma rozkładu godzin, nie ma też z góry ułożonego programu naukowego przydzielonego na miesiące, tygodnie i dni. Uczy się tu z górą pięćdziesięcioro dzieci w wieku od sześciu do siedmiu lat, pochodzących z warstw przeważnie średnio zamożnych. Praca rozpoczęła się w roku szkolnym dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem dnia piętnastego września według programu obmyślonego zgodnie z zasadami szkoły twórczej. Uwzględnianie aktywności i zainteresowań dzieci, środowiska i współczesności, zasady koncentracji było przestrzeganie od samego początku, a z chwilą, kiedy dzieci zaczęły się uczyć czytania i pisania, zastosowała nauczycielka metodę daltońską, a więc zorganizowała pracę samodzielną i indywidualną. Do połowy stycznia prawie, a więc przez cztery miesiące program nauki i zajęć stanowiły pogadanki na podstawie obserwacji życia, przechadzki, wycieczki, lepienie, wycinanki, układanie patyczków, rysunki, liczenie, opowiadanie bajek i powiastek, piosenki, gry i zabawy. Wszystkie te zajęcia pozostawały ze sobą w ścisłym związku. Jedne wypływały z drugich, wszystkie wynikały z przeżyć dzieci. Dopiero w połowie stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku rozpoczęło się czytanie i pisanie, przy czym ani nauczycielka, ani dzieci nie używały wcale elementarza.
Dzieci przynoszą często materiał do pogadanek zgromadzony na przechadzkach w porze jesiennej i wiosennej. Rośliny, kwiaty, motyle, chrabąszcze, także z domu. A wreszcie i szkoła dostarcza im dużo żywych okazów: ślimaki, ryby, jaszczurki, wiewiórki i tak dalej. Obserwacja odbywa się wtedy przeważnie na podstawie rzeczywistości, na życiu samym. Dzieci bardzo bystro wypowiadają swoje spostrzeżenia, często stawiają zagadnienia, czynią trafne uwagi, a następnie lepią z plasteliny, rysują w zeszytach i na tablicy, wycinają z papieru przedmiot, o którym była mowa. Po takiej pracy czteromiesięcznej, której celem było kształcenie zmysłów, w szczególności zmysłu ruchowo-mięśniowego, rozwój spostrzegawczości, ćwiczenia w wypowiadaniu poczynionych obserwacji, ćwiczenia w mówieniu i opowiadaniu na tle własnych przeżyć, nastąpiło w sposób naturalny czytanie i pisanie. Od rzeczywistości, od obrazków przeszły dzieci do symbolów. W ciągu czterech miesięcy wyrażały swe spostrzeżenia i wyobrażenia, swoje myśli za pomocą ulepianki lub obrazka, a teraz z kolei miały przejść do wypowiadania swych przeżyć za pomocą słowa pisanego. Jak już wspomniano, uczennice klas wyższych przygotowały na ćwiartkach papieru rysunkowego liczne obrazki przedmiotów z najbliższego otoczenia i pod każdym z nich umieściły podpis. Obrazki, a zwłaszcza podpisy, były tak dobrane, że wyczerpywały litery alfabetu i odpowiednie kombinacje, na przykład pas, mak, len, bat, dom, kot, lis, gęś, las, ul, dach, koza, buda, pies, bąk, koń, liść, żaba, czapla, tablica i tak dalej. Dzieci wychodziły z kolejno z ławek, przyglądały się porozwieszanym obrazkom i każde wybrało jeden z nich według własnej woli. Powróciwszy na miejsce, przypatrywały się jeszcze raz obrazkowi, obrazkowi i podpisowi, kojarząc znany im też z bezpośredniej obserwacji przedmiot z nazwą, obrazek i wyraz, po czym chowały obrazek, a na osobnych kartkach rysowały najpierw ręką prawą, potem lewą z pamięci przedmiot. W końcu, domyślając się na podstawie rysunku, odczytują tekst pod obrazkiem i podpisują, odwzorowują pod swym rysunkiem kilkakrotnie odnośny wyraz. W pisaniu, podobnie jak w rysowaniu, ma również zastosowanie ambidekstria, czyli oburęczność. Do każdego z dzieci przystępowała nauczycielka i kazała odczytać, co podpisały. W końcu wychodziły dziewczynki do tablicy i tu ćwiczyły się w rysowaniu i podpisywaniu. Każda z dziewczynek ma też ruchomy alfabet i układa z liter drukowanych poznane wyrazy. Oto jak nauczycielka przedstawia początkowe lekcje pisania i czytania metody i czytania według metody daltońskiej. Z tęsknotą oczekiwały dzieci, opowiada pani Amejzerunda, pierwszej lekcji pisania i czytania, zwłaszcza że ich rówieśnicy w innych szkołach posiadały już zeszyty i książki, pisały i czytały. Zapowiedź rozpoczęcia nauki pisania na dzień trzynastego stycznia wywołała szczerą radość, która wzmogła się, gdy pokazano im obrazki wielu różnych przedmiotów znanych już do codziennego użytku, już też z poprzednich pogadanek szkolnych.
Obrazki wykonane przez koleżanki klas wyższych, barwne, zainteresowały i cieszyły je bardzo. Z zaciekawieniem przyglądały się im uważnie i dość długo, gdy kazano je schować i z pamięci narysować obejrzany przedmiot. Odczuły wielkość, raczej może trudność zadania. Obudziły się, obudziło się i wyraźnie wystąpiło samopoczucie u jednych w dodatnim, u innych w ujemnym stopniu. O ile obrazek przedstawiał przedmiot martwy lub roślinę, mak, len, las, od razu rozpoczynały pracę, inaczej miała się sprawa, gdy na obrazku było przedstawione jakieś zwierzę, lis, koza, kot. Jedna z najrezolutniejszych dziewczynek zamieniła obrazek z drugą, a i ta nie od razu zabrała się do rysowania. Dopiero zachęta ze strony nauczycielki w formie krótkiej pogadanki o częściach ciała danego zwierzęcia rozwiała niepewność dziecka i w krótkim czasie ukazał się lis z długim i puszystym ogonem na kartce białego papieru. Po narysowaniu przedmiotu wyjmują dzieci obrazki i czytają, domyślając się podpisu umieszczonego pod obrazkiem. O ile rysunek daje pojęcie konkretne, o tyle napis jest czymś niełatwo uchwytnym abstrakcją. Kształty liter rozmaicie pojmowane były zupełnie niepojęte. Kształty liter rozmaicie pojmowane lub zupełnie niepojęte. Na pięćdziesiąt dwie dziewczynki, na pięćdziesiąt dwa dziewczynek, trzy przez szereg pierwszych lekcji nie umiały najłatwiejszych nawet kształtów odtworzyć, to jest odpisać, a raz przyswojoną literkę powtarza dziecko także jeszcze przez parę dni w innych wyrazach. U większej ilości dzieci zapamiętanie kształtów uwydatnia się wyraźnie w długich nawet wyrazach. Bezpośrednio po lekcji zawołana do tablicy dziewczynka napisała cały wyraz bocian, nie rozróżniając liter, inne pamiętają pierwszą tylko lub dwie początkowe litery. W wyborze obrazków kierowały się dzieci zrazu wyłącznie rysunkiem wedle własnego smaku estetycznego i dużo czasu poświęcały rysunkowi. Zrozumiały jednak wkrótce, że trudniej im pisać niż rysować. Zastanawiają się więc obecnie nad podpisem wybranego obrazka. Rysunek i podpis, wykonany początkowo na papierze bez linii, pozostawiał im dużo swobody. To też litery były duże, dzieci o mniejszej zdolności spostrzegania nie uznawały stosunku liter wyższych lub dłuższych do mniejszych. Niektóre szukały oparcia, <clears throat> kreśląc linie pomocnicze. I jeszcze inne pisały wzdłuż dolnego brzegu kartki papieru. Kształt liter w wykonaniu samodzielnym nie był łatwy. Nie uznają dzieci w literze linii pomocniczych, tak zwanych włosowych. Rysują najpierw szkielet litery, teraz łatwo zrozumieć, dlaczego Falski pisze inaczej niż my. Na przykład O piszą najpierw kółko, potem podsuwają kreskę ukośną, nie uważając jej za podporę litery, lecz za niepotrzebnie przyczepiony dodatek. Wreszcie haczyk łączący je z literą następną. Podobnie działo się z literą L. Dopiero pisanie przy tablicy naprowadza je na prawidłowe określenie znaków. Papier liniowy, papier liniowany wprowadził zamęt, na której linii pisać. Różnice w odległościach linii od siebie sprowadzały nowy kłopot. Dzieci uczyły się, dzieci uczyły się skrępowane, pisały dłużej, z większym natężeniem, a więc uszczerbkiem dla kształtów i ilości liter.
Pierwszy wyraz, napisany zupełnie dobrze, powtarzany zjawiał się z opuszczeniem jakiejś litery lub niedokończony. Każdy następny zaznaczał, yy, zaznacza znużenie. Dziewczynki, które poznały kilka znaków przed rozpoczęciem nauki w szkole, czują się zakłopotane, zakłopotane przy nowych, nieznanych dotąd, mechanicznie nazywają je I lub U, gdy zobaczą kształt podobny. Podział wyrazu na głoski następuje dopiero, gdy na obrazku obok znajduje się podpis drukowany. Nic też dziwnego. Litery drukowane różnią się od pisanych wyrazistością, chociażby dlatego, że każda występuje osobno, nawet w jednym wyrazie. Kształty ich są prostsze, mniej skomplikowane. Odtąd też pojawia się nazywanie liter. Każda z dziewczynek ma ruchomy alfabet, który zabiera do domu. Tu znajdują się chętni pomocnicy w osobach rodziców, uświadamiają dzieci, podając im nie brzmienie odnośnej litery, lecz jej nazwę. Łatwo więc poznać, którym dzieciom w domu pomagają. Nastrój w klasie podczas pracy bardzo ożywiony. Wybór obrazka zmusza dziecko do myślenia. Dosyć dużo czasu zużywają na namysł, często też zasięgają rady koleżanek. Zanim wyciągną rękę po obrazek, piszą dużo, chętnie, trudno, trudno je od pracy oderwać, zmęczone przerywają pisanie i żywo rozmawiają o tym, co robią. Po skończonej pracy oddają dzieci swe kartki z rysunkiem i tekstem, które nauczycielka przechowuje w osobnych teczkach. Każde dziecko ma swoją teczkę, na której naznacza kolejno napisane wyrazy. Codziennie wybiera sobie każde z dzieci nowy obrazek z podpisem, tak, że z czasem poznają wszystkie litery i głoski, tudzież ich kombinacje, tworząc w ten sposób własny elementarz. Dzieci pracują tu i uczą się bądź to indywidualnie, bądź też zbiorowo. Rysunki, modelowanie, pisanie i czytanie stanowią reguły, stanowią z reguły zajęcia indywidualne. Każde dziecko wybiera sobie dobrowolnie, jak już wspomniałem, obrazek z podpisanym tekstem, wyrazem lub też całym zdaniem odpowiadającym jego treści, rysuje, pisze i odczytuje tekst. Przy czym ćwiczy się tak długo, dopóki sobie nie przyswoi nowego wyrazu lub zdania. W pogadankach zaś opartych zawsze na bezpośredniej obserwacji rzeczywistych przedmiotów, żywych obrazków, roślin i zwierząt biorą udział wszystkie dzieci i w ten sposób obok pracy indywidualnej istnieje też praca zbiorowa. Dla przykładu podajemy tu protokół pogadanki, jaka się odbyła w klasie pierwszej szkoły imienia Marii Konopnickiej. Protokół ten oparty jest na stenogramie jednej z obecnych na lekcji słuchaczek pedagogium w charakterze hospitantek. Nie będę tego protokołu czytał, zamieścimy go w uzupełnieniu tego filmu na właśnie w planie daltońskim Wideoteka. W takiej zakładce Czytamy Daltona, która pewnie niebawem się już pojawi, jak zmontujemy dotychczasowe nagrania, te, które pojawiają się właśnie przed spotkaniami z serii Dalton na wieczór. A teraz już zapraszam Was serdecznie na rozmowę, jaką Ania przeprowadziła z panią dyrektor i nauczycielką przedszkola Akademia Pana Boga, w którym wykorzystywany jest plan daltoński. Przenieśmy się więc do przedszkola naszych dzisiejszych gości. A ja dziękuję Wam za wysłuchanie kolejnego fragmentu z książki Henryka Rowida System daltoński w szkole powszechnej w Polsce.